40 lat minęło. Sądzę, że był to udany czas. Ja mam przyjemność pracowania w Ceramice Tubądzin od 11 lat, które, no zwłaszcza ta ostatnia dekada była niezwykle dla nas udana. Wybudowaliśmy nowe centrum logistyczne, wybudowaliśmy najnowocześniejszy w Europie zakład produkcyjny. W ubiegłym roku go rozbudowaliśmy, także no myślę, że to był czas niezwykle udany. Jest sporo tych projektów, zdecydowanie Maciek Zień i Dorota Koziara to są nasze wizytówki, także cieszymy się z tej współpracy i z pewnością ją kontynuujemy. Tak jak widać, za mną jest kilka kolekcji przygotowanych, nowych kolekcji, które wejdą w przyszłym roku, zaprojektowanych przez Maćka Zienia. Także no, ten model się sprawdza i ten model będziemy kontynuować.
W tym roku na Cersaie prezentuję dwie nowe kolekcje. Jedną kolekcję lounge opartą o ciemną gamę kolorów. Znajdują się tam ciemne kamienie, ciemne drewno, jak również nowa taka odsłona, metalowa płytka. Myślę, że to są fantastyczne propozycje dla takiego designu bardziej publicznego, do użyteczności publicznej czy też biznesowej. Druga odsłona to jest kolekcja inspirowana jedną z moich ulubionych wysp, czyli Ibizą. I to jest tak naprawdę tutaj pokazujemy dopiero początek tej kolekcji. Są to jasne kamienie inspirowane piaskowcem, trawertynem, betonem i to będziemy się na pewno w rozwoju tej kolekcji koncentrowali na tej gamie kolorystycznej.
Z Tubądzinem współpraca trwa już od 2015 roku. To jest bardzo ładna historia. Stworzyliśmy razem kolekcję innowacyjną Cielo e Terra, płyt wielkoformatowych barwionych w masie. Też Tubądzin wzbogacił się o nowe linie nanoszenia dekoracji, więc do mojej kolekcji Cielo e Terra rozwinęliśmy też tą kolekcję o dekoracje, gdzie jest nanoszone złoto czy tak zwane gradienty, które cieszą się dużą popularnością. Pomimo tego, że to są kolory tak zwane bazy, tutaj akurat widzimy nową zieleń i czerń i biel, pomimo tego, że nanosimy na nie dekoracje, te dekoracje są na tyle subtelne, że tak naprawdę harmonijnie współgrają z całą kolekcją.